Siemaneczko, z tej strony Hulaj Game. Gramy sobie dzisiaj w Pokémon Quest. Spróbujmy pokonać naszego tutaj, jak on się nazywał? Zapomniałem, Clefable. Clefable spróbujmy pokonać, bo jesteśmy coraz bliżej, ale życia nam braknie. Przydałby się nam w drużynie jakiś tank albo więcej życia na jakimś Pokemonie. Uciekajmy tutaj. No, musi jak najwięcej nam obrażeń zadać. Niestety trochę nam tutaj zabił nas trochę. Jakby nie zabił, ale prawie zabił nas. George Judy i Klefy. Naszego tutaj ukochanego Poliwhirla. Jest dobra. Teraz atakujemy Jiggly. No, ewolucję Jigglypuffa, która jest bardzo wytrzymała. Czekamy tutaj. Jak najmniej obrażeń musi nam zadać. Jest dobra, nie żyje. Jesteśmy w połowie. Idzie nam tak powiedzmy, tylko ten Poliwhirl. Ten Poliwhirl ma strasznie mało życia i to jest w nim słabe, że ma mało życia. To jest jedyny minus jego. Te Jigglypuffy są dość wytrzymałe, widzę. Georgiou to jeszcze zabijemy, dobra. I teraz Clefable i Clefy. Zostało nam już tylko. Coś Pokémon nam się zbagowały, dobra. Clefable. I od razu tutaj surfem na te... Najpierw tych pomagierów musimy zabić. Te klefy. Przede wszystkim najważniejsze. Najważniejsze są tutaj te klefy, żeby zabić. Ale nas strasznie za dużo zabrały. No i zabiły nas. Zabiły nas niestety Poliwhirla i Hitmonchana, więc to jest bardzo zła wiadomość. Niestety. Dobra.
Tutaj zniszczymy jak najszybciej tego tutaj. Teraz surfem i uciekamy. Dobra, udało nam się uniknąć Psychika. Nasz Hitmonchan leży, a dobra, Kadabra się chociaż zrespił na plus. Na plus tylko ten Kadabra, że się zrespił. Ale już po sekundzie go zabili. Klefa. Clefable go zabiła. Myli mi się ciągle. Dobra, uciekamy przed Psychikiem. Tutaj Clefable naszej. Niech tutaj przyjmie cios. Hitmonchan. Jak najszybciej uciekamy, uciekamy. No i dobra, znowu nam nie poszło. Ale chociaż mamy zupkę. Zupkę mamy na pocieszenie. Nie wiadomo tutaj co wyjdzie, zobaczymy. Ciekawe bardzo jestem. Ci, którzy oglądali wcześniejszy odcinek, oczywiście będą wiedzieć, co nam stąd wypadnie. A dla was tutaj będzie niespodzianka, no. Co to może być za Pokémon? Podpowiem tylko, że psychiczny. Macie 5 sekund na zastanowienie się. Dobra, otwieramy. Piszcie w komentarzach, co to jest. Abra. Abra tutaj nam wyszedł. Wysoki level, 60. 47, taki niski. Psybeam. I teraz się zastanawiam, bo przydałby nam się właśnie z Psybeamem albo najlepiej jeszcze z Psychikiem Alakazam, a jest mała szansa, że ten nasz Kadabra się go nauczy. Więc musimy trochę osłabić nasz skład. I damy Abrę zamiast Kadabry. Może ewoluuje któregoś dnia nasz ten Abra. Jest na pewno na wyższym levelu, więc fajnie jest, będzie. Jakiś kamień nie ma? Nie ma, dobra. Teraz edit team mamy, przechodzimy. A te kamienie na serio dużo dają teraz, widzę. I zamiast tego... Co? To nawet... Uuu, nice. Tutaj jest 5, a tutaj też 5. Okej, to dużej różnicy nie ma. Tutaj sobie damy jakieś kamyczki najlepsze, jakie mamy.
Tylko tu jest dużo, widzę, na atak. No dobra. 1, 2, 3 i na życie 2 mamy. Ok. Ty, nieźle, dobrze. Tu chyba będzie nawet lepiej. Zobaczmy tylko. Czekajmy. Chyba jest nawet lepiej niż wcześniej, nie jestem pewien. Zaraz tutaj streningujemy sobie naszego Abra. Abrę Kadabrą. Nawet nie na jeden level to może nie. Ale zmienimy ten atak, drugi jego. Na co? I co wyjdzie nam tutaj stąd? Jaki atak? 100% że się uda? Teleport. Teleport się przyda, jak będzie jakaś słaba, jak będzie jakiś... No, przyda się, jak będzie w niebezpieczeństwie nasz Abra tutaj, dobra. Mamy kamienia. Szkoda, że nie możemy go teraz przetestować. Ale mam nadzieję, że niedługo zewoluuje w Abra, a potem już w Kadabra. Tutaj jeszcze trochę porobimy, bo za 3 minuty będziemy mogli przetestować Abrę i zobaczymy, czy z tym Psybeamem będzie trochę lepiej. I tak wceluję w Psychika. Tutaj bardzo mocno chciałbym mieć Psychika. Od razu jakąś zupkę sobie zrobimy. Może wodną? Tylko nie pamiętam, co to było na wodną, ale to zrobiłem sobie mój stary przepis. Coś takiego. Nie pamiętam tylko, na co to było. Na jakie Pokemony. Dwie tury się robi. To póki jeszcze mamy te 3 minuty, to zmienimy sobie z naszego Hitmonchana chyba. To jest nasz tank, jakby taki do ataku. Chyba zmienimy sobie kamienia. Chyba tutaj kamienie zmienimy. Tylko nie wiem, czy jest warto. Może jednak z Poliwhirla. Spróbujmy może z Poliwhirla. Najlepszy to 400. Kurde. A co będzie? Tutaj jest coś takiego. 1587. Dobra, 1587, zapamiętajmy. A tutaj 1300. To nie. To niech będzie tak jak wcześniej, że tutaj będzie to 1200. Zostawmy sobie tutaj ten najlepszy kamień. Dobra. Życie jakieś możemy zmienić? Nie.
No jeszcze tutaj chciałbym tego Bloma zamienić właśnie na Bulkapa, bo mówiłem wam w ostatnim odcinku, zobaczcie tam w poprzednim, w karcie, że będzie odcinek. Zobaczmy sobie tutaj, czy jakiś Pokémon nam wyszedł, bo codziennie przynajmniej jeden Pokémon wychodzi taki z lasu, sam jeden. Nam by się przydał wodny, walczący albo psychiczny. Więc fajnie, jakby się jakiś Exeggcute, Abra czy Drowzee trafił. No jeszcze minutka. Będziemy. To widzimy się w sumie za minutę.